Hej wszystkim, z tej strony Attaccama. Witam Was w kolejnym odcinku z gry Horse Haven World Adventures. Tak, dzisiaj właśnie tutaj odpaliłam po raz kolejny grę. Jak widzicie, tutaj pokazują nam się różne promocje. I co my tu mamy? Tutaj możemy od razu posprzątać padok. O, już jakiś quest się zrobił. Tutaj też odbierzemy nasze pieniążki ze stajni. Tutaj nam się wybudowało. Someone sent you a... <gasps> Ktoś wysłał nam prezent. Chodźmy, zobaczmy, kto nam powysyłał. O, jak dużo osób! Czy można dodać do znajomych? Nie. Ja bym chciała was dodać do znajomych i nie mam pojęcia jak. Otwórz wszystkie. Zaakceptuj. O, dostaliśmy, super. Dobra, czekajcie, bo ja nie wiem, jak ja mogę to teraz sprawdzić. Tutaj? Nie, nie, nie. <laughs> Bo ja bym chciała jeszcze wasze prezenty pootwierać, tylko nie wiem jak. Kurczę, nie mam pojęcia. Wiecie co, będę musiała troszeczkę tutaj popróbować z tym. Ale dobra, póki co zbierzemy tutaj jeszcze to, co mamy. To nam się już zrobiło. Czekajcie. Przesuńmy to tak może o, bliżej. Bardzo ładnie, bardzo. Tutaj możemy też odebrać pieniążki. Tak, to też trzeba będzie poglądać, ale to poza odcinkiem pooglądam oczywiście. No i co, kochani, moi kochani, moi, co my teraz możemy tutaj zrobić? Możemy nakarmić naszego konieła, ale nie mamy tej trawy. O, cholerka. Trzeba będzie zasadzić trawę. I co my tutaj możemy jeszcze tak, że wyczyściłam padok, super. Czyli mamy dwa razy uruchomić grę, tak, żeby sobie pojeździć. No to dobra, chodźcie, nie będziemy tutaj wiele przedłużać, tylko od razu wybierzmy sobie naszego konia i chodźmy zrobić wyścig, żeby zarobić troszkę pieniążków. Tak jest, że możemy kupić teraz właśnie coś tam. Później to wszystko się odblokowuje i to jest takie fajne. Na razie mamy jedno wolne miejsce, ale nie będę tego marnować. Okej, no to lećmy.
Ja u siebie na prywatnym moim zapisie właśnie wczoraj wbiłam 20 poziom i słuchajcie, ja wiem, że wy możecie nie wiedzieć, o czym ja mówię, chociaż tam czytałam w komentarzach, że większość z was jednak w to gra i to jest fajne, fajne, fajnie, że w to gracie. Chodzi mi o to, że urodził mi się fiordzik na tier 3 i jestem mega szczęśliwa, bo jest bardzo szybki, bardzo ładny i no, fajny jest. W ogóle wow, jestem też zdziwiona, że wy przyjęliście tą serię w sumie tak ciepło, bo naprawdę w jeden dzień ponad 300 łapek w górę, prawie 400 to jest ogrom. Słuchajcie, nie spodziewałam się tego i naprawdę dziękuję wam z całego serduszka za wszystkie, wszystkie wasze komentarze i łapeczki i za wszystko, wszystko. No i zbierzemy ile? Do 400 dojdzie? Nie dojdzie? Pewnie nie, nie dam rady. Aj, 366. Nie jest jeszcze tak najgorzej. Okej. A, nie mamy znajomych. Ja nie wiem, czy tutaj można dodawać do znajomych, czy to jest jakieś, kurczę, ograniczenie? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Okej, zrobiliśmy quest. Wanna helps. Read me later. Nie chcę teraz tego widzieć. Dobra, czyli dostaliśmy znowu jakiś prezent. O, ale tutaj dużo, dużo tego. No dobra. O, ale nam wbiło dużo poziomu. Okej, czekajcie, bo chciałam zrobić jedną rzecz. Ja troszeczkę chciałam z głosem się tu pobawić. <laughs> Okej, kochani moi, jestem z powrotem, ale niestety nic nie zrobiłam. Niestety. Mam nadzieję, że ogólnie dźwięk w tej grze wam nie przeszkadza. Bardzo się cieszę, że masz 4. poziom i 72 kilometry na godzinę. A ile z twojej energii tutaj? Czekajcie, aha, ja jeszcze tego nie mogę chyba sprawdzić. Fabio, Fabio. Dobra, tutaj za chwilę znowu cię będzie trzeba nakarmić, to ja znowu te wstawię do jednego to, a do drugiego to. Czy ja będę mogła to już rozwinąć? W ogóle czekajcie chwilę, ja sprawdzę, czy mogę już 5 takich kupić. To ja kupię więcej. Tak, jeszcze jedno i jeszcze jedno, żeby wiecie, było tak w zapasie. Nie, poczekam sobie, poczekam. Dobra, chodźcie tutaj, tego teraz nakarmimy, Głodomora. Nie możemy! Tak myślałam właśnie. Aż ty.
Będzie trzeba jednak zaczekać. Czy ja dam radę pojechać nim jeszcze jeden wyścig? W ogóle to poczekajcie, zobaczcie, tutaj jest tyle. To będą jeszcze 3 nasze farmy, które są dostępne. Tu będzie można robić różne dodatkowe questy i tu wszędzie te takie właśnie to są wyścigi, które będzie można odblokować. Także to jest naprawdę długa rozgrywka. Bailey, chodź. Dasz radę? Nie dasz rady. Dobra, no to nie, no to poczekamy na razie, aż ciebie będziemy mogli nakarmić. Bo w sumie ile tu trzeba zaczekać? 56 sekund. Okej, to tutaj może mogę? Nie mogę, bo oczywiście też tego nie ma. Mamy 4000, może byśmy mogli coś ulepszyć. Tu nic nie możemy. Czemu nie możemy nic ulepszać? A twoją stajnię na przykład też nie możemy. Bo wiecie, im bardziej ulepszymy to, czy na przykład tą stajnię, to wtedy na drugi dzień mamy z tego jakieś tam pieniążki. I to jest bardzo fajne, bo mamy ich więcej. I ja sobie tak poza odcinkiem później dojdę do tego, jak mogę sprawdzić właśnie te od Was prezenty, no bo szkoda by było, wiecie, żeby one przepadły jakoś. Także zobaczymy tutaj, co się robi. 6 jeszcze, jeszcze chwila, jeszcze chwila. I od razu wstawię następne, żeby było. Tutaj ile? 6 sekund, to zaczekamy sobie jeszcze. W ogóle zobaczcie, że te drzewa się poruszają tak fajnie. Okej, ulepszmy cię. Tak, za 400 coinsów. Ciebie też ulepszmy. Ile to? 10 minut. Okej, to my w sumie nie będziemy już na to dziś czekać, ale możemy. A teraz mam dylemat, słuchajcie, który? Czy ten będzie nabijał poziom już? Czy już ci się nabije poziom? Raczej nie, ale dobra. Ważne, żebyś była. Fabio chyba to był dorosły. I jeszcze jedno muszę z wami tutaj przerobić. Mój taki codzienny rytuał, czyli wejdziemy tu w Amy i w jej rancho, to tam poklikamy troszeczkę, to nam dodadzą się pieniążki. Okej, zobaczcie, jakie ona ma piękne to rancho. Klik, klik, klik. Co tutaj nam się pootwiera? To jest jakiś pony nawet. Właśnie z tym koniem chciałabym w przyszłości zbridować, tylko to jest niestety ogier, a my mamy same ogiery. No cóż, niestety, będzie trzeba najpierw zbridować klacz. Dobra, chodźcie na niemiecki.
Okej. I teraz już tutaj nam nie dodają żadnych prezentów, ale tak sobie myślę, bo ona jest tutaj i ma speed na bardzo rozwinięty. Czy nie moglibyśmy sobie jej zbridować, słuchajcie, z naszym łogierem i mógłby wyjść całkiem fajny z tego duet. Nawet mam <gasps> Jest, udało się! Dobra, to słuchajcie, teraz wybieramy sobie. Tutaj mamy tak, właśnie szybkość i staminę rozwiniętą. I to jest ten tutaj. A kurczę, a to? Jakaś zupełnie nowa rasa, ale to już tak trochę słabiej. A ten? O nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Warto by było właśnie zainwestować. Może... Nie, nie da rady już. Dobra, to słuchajcie, mam nadzieję, że rozciągnęłam to na tyle, żeby nam się urodził. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, czy urodzi nam się ten źrebak. Kurczę! Widzicie, urodził nam się kwater. No trudno, może następnym razem. Dobra, <laughs> niech będzie. Teraz będziemy musieli jeszcze odblokować ogólnie miejsce dla niego. Czekajcie, ten Fabio ma tylko staminę, a ty będziesz miał skoki. To będzie pewnie ciebie trzeba sprzedać. I znowu chłopak. Znowu chłopak. Dobra, wróćmy na razie do nas. No, trochę szkoda, że te diamenty poszły, ale no, tak to jest niestety. Ja raz straciłam chyba 180 diamentów po to, żeby zbridować sobie konia i nie wyszło. I było to naprawdę smutne. Dobra, tutaj nam się briduje. Ile będzie czasu się bridował, to 2 godzinki 40 minut. To oczywiście na następnym odcinku już wy zobaczycie. Chodźcie, nakarmimy. Nie nakarmimy, matko kochana, nie nakarmimy. Tylko mu tutaj boks wyścielimy. Za te zmiany kolorów oczywiście przy ładowaniu też Was przepraszam, ale to wszystko jest przez to, że gram na emulatorze. I jakoby przez to właśnie nie mam wpływu na te odbarwienia. Jest, rośniesz! Pokaż się. Pokaż się, jak rośniesz. Jaki ładny! Chociaż ja nie bardzo przepadam za takimi końmi, to ten jest... W ogóle w tej grze są bardzo ładne konie. Jej!
Śliczny. Dobra. No to w sumie możemy... Aha, dobra, odbierzmy te questy. Czekajcie, tutaj czy możemy odebrać jakieś pieniążki już? Możemy, możemy. Dobra, to spróbujmy sobie nim pojechać chociaż jeden wyścig. Wyścig. Później te wyścigi są znacznie trudniejsze, znacznie bardziej takie, wiecie, efektywne, pokazowe. Te przeszkody są bardzo ładne wtedy i... No to lecimy. Czy mi się wydaje, czy on ma troszeczkę większe serce niż ten poprzednik? Teraz już nie jestem w stanie sobie tego przypomnieć. Poza odcinkiem postaram się pozbierać trochę więcej diamentów, żebyśmy mieli. Serducho! Tak, chyba ma trochę, chociaż nie, chociaż musi mieć takie samo, skoro zbierzemy mniej więcej tyle samo tych monet. O, chociaż nie. Widzicie, jednak troszeczkę coś jest troszeczkę lepszy, ponieważ już mamy ponad 400, a cały czas serduszko nam tutaj jeszcze nie zniknęło. Także ten musi być troszeczkę lepszy. Okej. 536 zdobyliśmy. To póki co bardzo dużo. Okej. Widzę, że tutaj masz wymagania. Czy dam radę to zrobić? Czy dam radę? Dam radę. Dobra, dobra, to niech się robi. Żebyś tutaj sobie mógł to zjeść. Tutaj w sumie, moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku, bo tutaj akurat teraz nie bardzo mam co robić. Zbreedowaliśmy kolejnego konia, w następnym odcinku on nam się urodzi. Zobaczymy, jaki on wyjdzie. Mam nadzieję, że nie będzie aż taki zły, jak mi się wydaje.
Także co, to by było na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Poza odcinkiem postaram się dojść do tego, jak pododawać do znajomych, żebyśmy mogli się dzielić swoimi końmi, czy tam wchodzić na swoje rancha, żeby było po prostu ciekawiej i fajniej. Także bardzo, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Jeszcze raz dziękuję za tak ciepłe przyjęcie tej serii i trzymajcie się do następnego i cześć!